Cześć, przyjaciele. Miło mi, że odwiedziliście kanał. Dziś mówimy o odświeżonej Maździe 3 e-Skyactiv-G rocznik 2025. Nowe szczegóły, rzeczywiste zużycie paliwa, praktyczność, komfort i wszystko, co warto wiedzieć przed zakupem. Zacznijmy od danych technicznych. To wersja benzynowa z silnikiem e-Skyactiv-G. Moc 103 kW, czyli 140 km. Współpracuje z automatyczną skrzynią biegów. Napęd na przednie koła. Rzeczywiste zużycie paliwa. Oficjalnie Mazda deklaruje średnie zużycie 5,7-6,2 litra 100 km. W naszych warunkach. W cyklu mieszanym, miasto i trasa, średnie zużycie wynosi od 6,5 do 7 litrów 100 km. Przy spokojnej jeździe można zejść do 6. Nadwozie. Mazda 3 wygląda stylowo i nowocześnie. Charakterystyczny design Kodo, wąskie światła, płynne linie, krótkie zwisy. Auto wygląda dynamicznie nawet na postoju. Wnętrze. W środku wszystko jest dopracowane w każdym szczególe. Wysokiej jakości materiały, minimalizm, nowoczesny system multimedialny z Apple CarPlay i Android Auto, wygodna kierownica, cyfrowy panel. Nawet w podstawowej wersji wszystko wygląda solidnie. Praktyczność. W kabinie wygodnie zmieszczą się 4 dorosłe osoby. Bagażnik ma około 350 litrów, to zupełnie przyzwoicie jak na hatchbacka. Tylne siedzenia składane są w proporcji 60/40. Komfort w mieście i na trasie. Mazda 3 dobrze radzi sobie z nierównościami, nie pływa przy większych prędkościach. Wyciszenie wnętrza zostało poprawione w porównaniu z poprzednimi latami. Prowadzenie, jedno z najlepszych w klasie, a zawieszenie dobrze wyważone między komfortem a sportowym charakterem. Multimedia. System jest prosty w obsłudze, sterowany pokrętłem na tunelu środkowym. Wyraźna grafika, wsparcie dla smartfonów, kamera cofania, nawigacja. Wszystko, czego potrzeba. Podsumowanie. Mazda 3 e-Skyactiv-G 2025 to stylowy, oszczędny i niezawodny wybór do miasta i w podróż.
Idealna dla tych, którzy cenią jakość, prowadzenie i design. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrybować kanał i napisać komentarz. To motywuje nas do tworzenia kolejnych recenzji dla Was. Do zobaczenia w następnym filmie.